Zrobiło się całkiem zimno, więc zapraszam na przegląd swetrów z dobrym składem. Tu akurat kardigan z Sinsaya za siedemdziesiąt złotych w składzie sto procent bawełna. Następnie mojito sto siedemdziesiąt złotych, a w składzie sto procent wełna. A tu za sto dziesięć złotych również mojito mamy sweter bawełniany. A tu fajna opcja pod marynarki, dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna, czterdzieści złotych. Jest to najcieplejsza opcja, ale są fanki takich rozwiązań. Tu mamy sweter z odkrytymi ramionami, sto procent bawełna za sto złotych. Następnie za sto piętnaście złotych golfik idealny pod marynarki w składzie osiemdziesiąt trzy procent wiskoza. Tu natomiast bardzo fajna propozycja za trzysta pięćdziesiąt złotych w składzie pięćdziesiąt dziewięć procent kaszmir, czterdzieści jeden procent wełna. Tu taki kardigan za dwieście złotych, sto procent wełna. I kolejny kardigan sto procent wełna, również dwieście złotych. I ten model jest mega, dwieście pięćdziesiąt złotych, sto procent wełna, bardzo fajny, oversize'owy krój. Następnie H M i taki dopasowany fason, sto procent wełna za dwieście dziesięć złotych. Na koniec wełniany golf z Reserved za dwieście złotych, sto procent wełna. Daj znać w komentarzu, która propozycja Ci się najbardziej spodobała. No i oczywiście zaobserwuj mój profil, żeby nie przegapić przeglądu dobrych składów.